Dzień dobry, jestem Wioleta. Przyjechałam tutaj e, zaprezentować moją szkołę, Zespół Szkół Zawodowych numer dwa e, w Ostrołęce i e, szukam dla siebie szkoły. Wybrałam e, Uniwersytet Warszawski, który bardzo mi się kierunki na nim podobały.
Marian Krupiński, dyrektor filii Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Ostrołęce. Filia Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Ostrołęce wspólnie oczywiście ze starostą ostrołęckim, z prezydentem miasta Ostrołęki, z Centrum Edukacji Pracy Młodzieży O H P S, Delegaturą Kuratorium Oświaty, z Wojskową Komendą Uzupełnień organizuje czy zorganizowała szóste już Młodzieżowe Targi Edukacji i Pracy w Ostrołęce. Targi oczywiście mają pomóc młodzieży w wyborze szkoły. Swoją rolę spełniły w roku ubiegłym, w latach jeszcze poprzednich, cieszyły się dużym zainteresowaniem. Liczymy na to, że w tym roku będzie podobnie, że młodzież będzie z tych targów zadowolona. Poza oczywiście uczelniami wyższymi, których mamy w sumie czterdzieści uczelni wyższych i szkół policealnych, bo targi są skierowane do tegorocznych absolwentów, przede wszystkim do tegorocznych absolwentów szkół ponadgimnazjalnych. Dla nich to oczywiście taki najlepszy czas, najlepszy, najlepsza chwila, moment na to, żeby wybrać, dokonać wyboru tej dalszej ścieżki czy drogi kształcenia. A naprawdę to jest dobry moment do tego, żeby uczeń podjął dobrą decyzję, bo od tej decyzji niejednokrotnie później zależy całe jego przyszłe życie, czyli praca, za, wysokość zarobków i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że nie są to ostatnie targi. Zresztą przed chwilą y, przedstawiciel pana prezydenta oferował się, że w przyszłym roku być może, że one jeszcze zostaną o coś y, wzbogacone. Y, Także będą na pewno kolejne, kolejne Młodzieżowe Targi Edukacji i Pracy.
Tak, bardzo fajne oferty są szkół, a zainteresowały mnie e, długopisy na tym.